No elo. W komentarzach czasem pojawia się prośba o przygotowanie odcinka o serialu The Boys. Powiem wam, że w końcu trafiliście z oczekiwaniami, bo akurat z tym dziełem jestem na bieżąco i przyznam szczerze, nie dziwię się, że prosicie mnie o przygotowanie takiego materiału. Przyjrzymy się dzisiaj temu bardzo popularnemu serialowi, który opowiada o superbohaterach, chociaż w trochę ich innej wersji. Postaram się nie zawierać tu żadnych spoilerów i zaraz zmieniam się w profesjonalnego, nerdowego recenzenta. The Boys to serial produkcji Amazona. Generalnie jest to właśnie powód, dlaczego płacę sześćdziesiąt złotych rocznie za Amazon Prime. Serial opowiada o świecie, gdzie superbohaterowie żyją wśród nas, czyli generalnie nic nowego, ale tym razem zdecydowanie daleko im do tego, do czego przyzwyczaili nas twórcy innych uniwersów. Tutaj pokazany jest świat, co by było, jakby wszyscy myśleli, że są oni tacy wspaniali i świetni, a naprawdę są bandą zdemoralizowanych ludzi, którzy wykorzystują moce do swoich celów oraz są dzięki nim poza prawem, czyli generalnie coś bardziej prawdopodobnego niż wiara, że ktoś, kto ma supermoce, będzie je wykorzystywał do walki ze złem. W opozycji do superbohaterów stoi tytułowa ekipa The Boys, która pod wodzą rzeźnika stara się uświadomić świat o tym, jacy oni są naprawdę. Superbohaterami zarządza firma V O T, która czerpie zyski z filmu z ich udziałem, ciągle obserwuje social media i robi wszystko, żeby ich podopieczni generowali jak najwięcej pieniędzy. Najbardziej znaną na świecie ekipą superbohaterów jest Siódemka, na czele której stoi najpotężniejszy z nich wszystkich, czyli Homelander, lub jak kto woli Ojczyźniak, jest to odpowiednik Supermana. Akcja serialu zaczyna się, gdy ekipa chłopaków organizuje się na nowo, gdy przez przypadek zostaje do niej wciągnięty zwykły, przeciętny koleś Huey oraz gdy nową członkinią siódemki zostaje Starlight, superbohaterka, która myśli, że jej powołaniem, jak i innych superbohaterów, jest walka ze złem, bo to jest taki dar od Boga, ale jednak przekonuje się, że do końca racji w tym nie ma. Poza samą fabułą, gdzie to superbohaterowie są tymi złymi, to serial zyskał też uznanie ogromną brutalnością oraz różnymi popieprzonymi scenami i pomysłami, gdzie moim faworytem jest motyw homozabawy Termita ze swoim chłopakiem w trzecim sezonie, który kończy się dosyć wystrzałowo, kto wie ten wie. Serial został oparty o komiks o tym samym tytule z roku dwa tysiące szóstego i muszę tu jasno przyznać, że jest to jeden z przykładów, gdzie materiał źródłowy jest gorszy od adaptacji. I może mi ktoś zarzucić, że nie znam się na komiksach, pewnie macie tu rację, ale na przykład jak chodzi o Walking Dead, to myślę, że komiks jest fajniejszy, a na pewno w ogólnym rozrachunku całego serialu wypada lepiej. Generalnie w komiksie The Boys mniej więcej chodzi o to samo co w serialu, ale cała fabuła jest prowadzona nieco inaczej, pomysły są według mnie o wiele głupsze, I nie lubię, bardzo nie lubię tworzyć takich zarzutów, ale autorzy chyba mają jakiś problem do kobiet, bo każda superbohaterka czy inna kobieta w tym komiksie to fajna dupa z dużymi cyckami, która na ogół jest brutalnie gwałcona przez innych i czytając komiks odnosi się wrażenie, że autorzy mieli na celu głównie szokować, ale taki sposób powtarzalny i absurdalny to po prostu już nuży niż faktycznie szokuje.
I nigdy kobiety nie miałem.
Czytając niektóre zeszyty wydawało mi się, że scenariusz do nich pisał Pietrek Kogucik.
Zapraszam na morenkę.
I mówiąc też szczerze, kreska mi się nie podobała.
Sam bym o wiele lepsze narysował.
Naprawdę nie polecam komiksu, autorzy serialu poszli dobrą drogą, żeby jedynie czerpać inspiracje i w żaden sposób nie trzymać się sztywno oryginału. Jedyne, w czym mógłbym polecić komiks, to tylko do tego, żeby właśnie sprawdzić sobie różnice fabularne. Jeśli chodzi o same memy, to najbardziej memiczną postacią jest na pewno główny antagonista, czyli Homelander, a to w dużej mierze dzięki świetnej grze Antoniego Starra. Ojczyźniak od dziecka wychowywany był przez Vought na swojego największego superbohatera, przez co ma on dużo problemów psychicznych, co przekłada się na jego huśtawki nastrojów, okazywanie emocji w przeróżny, przerysowany sposób, dzięki czemu otrzymujemy szereg memów, bo kadry, gdzie się on uśmiecha czy wykrzywia twarz w grymasie, no wprost się o to proszą. Generalnie w okolicach trzeciego i czwartego sezonu można było znaleźć zaniepokojone głosy, że ludzie oglądają The Boys i uważają ojczyźniaka za najlepszą postać, utożsamiają się z Homelanderem i traktują go jak pozytywnego bohatera. I nie wiem, jak to skomentować, bo przecież absurdem jest myśleć, że skoro ktoś lubi postać w filmie, to tylko wtedy, kiedy ona jest bohaterem pozytywnym. Homelander jest po prostu najbardziej wyrazisty, często najbardziej zabawny i sceny z nim są najciekawsze, więc co jest w tym dziwnego, że po prostu fani serialu lubią sceny z jego udziałem? Nie wiem, czy na bazie takich głosów zrobiono z nim coś niedobrego w czwartym sezonie, ale to raczej dotyczyło całej serii w tamtym momencie serialu, do tego przejdziemy później. Kolejną memiczną postacią stał się Soldier Boy, czyli parodia Kapitana Ameryki. Soldier Boy to jeden z pierwszych superbohaterów w tym uniwersum, który został zamrożony w latach osiemdziesiątych i dzięki chłopakom przywrócony do życia, żeby pomóc im walczyć z siódemką. Soldier Boy stał się takim odmrożonym nagle z przeszłości boomerem, który nie może odnaleźć się w naszym świecie, ale sympatię zyskał głównie dzięki temu, że faktycznie logicznie myślał i potrafi wyjaśnić rzeźnika. Chodzi mi tu głównie o finał trzeciego sezonu, którego nie chcę wam spoilerować. Przy tym wszystkim on również nie jest tu pozytywną postacią, jest zdecydowanym antagonistą, który po prostu ma wspólnego wroga z tymi dobrymi. W każdym razie, moją ulubioną postacią z całego serialu jest właśnie ten chłop, zresztą mam go na awatarze na Amazon Prime.
Co również bardzo podoba mi się w The Boys, to promocja serialu w social mediach. Otóż Amazon zakłada na YouTube czy Twitterze konta organizacji V O T, gdzie wciąż odgrywana jest postać całej tej złej korporacji. Wrzucają tam filmy lub posty, gdzie tłumaczą różne dziwne wydarzenia, które dzieją się w serialu, jak na przykład muszą wytłumaczyć, że postronna osoba, którą zabił jeden z superbohaterów, tak naprawdę to był groźny terrorysta, który zaatakował go jako pierwszy. Co jest też świetne, to sami fani uczestniczą w tej zabawie, odpowiadając na posty zgodnie z linią korporacji V O T, że to siódemka pod wodzą Homelandera to są ci dobrzy. Naprawdę mam duży ubaw, jak czytam komentarze na YouTube pod tymi filmikami. Generalnie serial zyskał bardzo duże uznanie wśród fanów, na pewno pierwsze trzy sezony. Trochę gorzej zaczęło być w czwartym sezonie, gdzie według mnie serial zaczął rozmieniać się na drobne i iść bardzo mocno w politykę. Oczywiście już od pierwszego sezonu The Boys był mocno ukierunkowany politycznie i gołym okiem można było widzieć, że jest to serial bardziej progresywny, ale przy tym potrafili się oni nabijać z liberałów czy demokratów. Daleko temu do poziomowi mojego ukochanego South Parka, ale wciąż śmianie się z tego, jak korporacje wykorzystują rasizm czy feminizm do zarabiania pieniędzy, był pokazany w fajny i celny sposób. Niestety w czwartym sezonie dostaliśmy tym wszystkim strasznie w twarz i dodatkowo zostało to już jednoznacznie wymierzone w stronę konserwatywną i republikanów. W tym sezonie po prostu na mordę dostajemy, że Homelander to Donald Trump i jego poplecznicy to debile. I nie chodzi mi tu o to, że się obrażam, że ktoś śmieje się z pomarańczowego pana, bo Trump i największe oszołomy, które mają go za wcielenie Jezusa Chrystusa, to jak najbardziej materiał dla beki, ale nie po to odpalam The Boys, żeby oglądać amerykańską kampanię przedwyborczą. I nie jestem tu jedyny, bo sporej części osób nie spodobał się czwarty sezon, bo nie wniósł on za wiele nowego do fabuły, chociaż dla mnie nie był on aż tak tragiczny i pojawiło się sporo plusów, jak na przykład motyw, jak rzeźnikowi odwala coraz bardziej. Również postać nowej bohaterki Firecracker jest dla mnie na plus, taka beka ze stereotypowej republikańskiej pseudodziennikarki, która wymyśla najbardziej kosmiczne żydowskie spiski, żeby usprawiedliwić działania swoich ludzi. No to akurat rozumiem. No i naturalnie w końcu w czwartym sezonie pojawił się Spider-Man, którego strój musiał być zainspirowany Kurwinoksem z Kapitana Bomby. Wspaniała sprawa. Innym ważnym memem z czwartego sezonu jest to, jak zmieniła się Starlight, czy raczej odgrywająca jej postać Erin Moriarty. Otóż pani Erin na przestrzeni serialu trochę przegięła z operacjami plastycznymi i jej twarz w najnowszych odcinkach trochę mocno różni się od jej wizerunku w sezonie pierwszym i wiadomo, to jej wybór, może jej się to podoba, ale głos fanów, że korzystnie wyglądała w sezonie pierwszym, raczej jest jednoznaczny. Zresztą nawet w czwartym sezonie pojawia się scena, jak Gwiezdna patrzy na swoje stare foty i płacze I niektórzy uznali, że to właśnie nawiązanie do nie do końca udanych operacji plastycznych. Czeka nas jeszcze jeden sezon The Boys, czy to dobrze? Ja uważam, że tak, ponieważ w czwartym sezonie trochę się pogubiła fabuła, zresztą cała historia nie nadaje się na tworzenie tasiemca. Jestem zadowolony, że zbliża się koniec serialu i zobaczymy finał historii Rzeźnika oraz Ojczyźniaka. Naturalnie jestem pewien, że w świecie The Boys powstanie pełno spin-offów, które już zresztą się pojawiają, jak na przykład Gen V. Trochę nie podoba mi się, jak obecnie wszystko musi mieć swoje uniwersa i pełno odnóg, seriali i filmów w swoim świecie. Zresztą jest to też coś, czego śmiano się w The Boys, parodiując Marvela. Mi Gen V nie przypadło specjalnie do gustu, było to po prostu powtarzanie tych samych schematów co w oryginale, nie było tam nic specjalnie ciekawego. Szkoda, że twórcy zaczynają tworzyć różne seriale zamiast skupić się na jednym głównym, chociaż akurat krótkie animacje z tego świata zawarte w serialu The Boys Diabolical polecam, bardzo fajna ciekawostka. Podsumowując, na pewno polecam serial The Boys wszystkim. Ja sam nie jestem fanem filmów o superbohaterach, bo zdecydowanie jestem tym zmęczony, ale trochę tego widziałem i fajnie ogląda się parodię wszystkich tych Aquamanów, Flashów, Wonder Womanów i czego tam jeszcze nie wymyślili. Szkoda, że po świetnych trzech sezonach twórcy się trochę zagubili, ale i tak na pewno warto obejrzeć. Do widzenia Państwu.
Czy ty katolik? Czy chujem jesteś?